Gontarek Andrzej wita. 26 listopada 2021. Mam słowo do pana dzierżawcy, pan to sam rozwiąże. Jak pan nie będzie chciał tego rozwiązać, to my to załatwimy inaczej trochę, bo tam półtora roku już minęło od tego czasu, jak dostał pan wypowiedzenie umowy dzierżawy. Pan oczywiście nie odebrał. Starostwo mi tu napisało jakieś fiki-miki, że to oni nie od tego. Ja sobie porozmawiam z panem starostą i powiem, dla pana i mojego bezpieczeństwa rozmowy tutaj będą nagrywane. Tu się wydzieli 9 metrów, akurat 9,60 jest dom, to 9 metrów 60 centymetrów jest fundament, 9 metrów się tu wydzieli. Pan Bartosz mi pomoże, Pałaszewski. Tu się kawałek stodoły rozbierze, przesunie się, żeby było 9 metrów. I tu się to wydzieli, żeby była przejazd w góry. I to się sprzeda Andrzejowi Żabeckiemu. Pan to sobie wybije z głowy. Panie dzierżawco, może pan się tego trzymać ręcami i nogami. Nie brzdęk tak. Pan mi Barabasza wspólnie w porozumieniu z innymi wykończył. Ale to już przeszłość. Po prostu wystarczyło przyjść porozmawiać. Ale pan miał inny plan z moją żoną, która się lubi takie piki-miki. No trudno. Filozof jej nie zaspokajał, trudno. Nieważne. To już jest dzisiaj nieistotne. Muszę wyczyścić to oczko tutaj, żeby miały te nasze kaczki gdzie pióra umyć. Powoli się to będzie sprzedawać. Co tam? Dostałeś puszkę? Co? Au, au. Mówisz, że mam rację. No pewnie, że mam rację. Fajnie, żeście to omyślili. Nie wiem, kto panu jeszcze w tym pomógł, bo pan jest według mnie półinteligent. Może tu Piotrek. To nie ma znaczenia. Absolutnie to nie ma w tej chwili żadnego znaczenia. Tu siedlisko zostanie sobie. Domek się cały ładnie obmaluje na biało. Tą cegłę, która tu jest ze starego domu i tą dachówkę po Bojanowskich się tam po płotek postawi od Grabola strony, bliżej, nie tak daleko, bo jak mój tata stawiał płot, to twój dziadek przyszedł i mówi, to Zdzichu, tu za daleko, a mój tata mówi, stoisz na mojej ziemi, odsuń się. Filozof nie jest mściwy, tylko pamiętliwy. I to sobie zapamiętał. I tu pójdzie mur tak wysoko jak garaż.
O, tu. A on nie chce tam orze pod sam fundament, chociaż tu jest, napisał wojewoda, że to jest budynek metr od granicy działki. Do niego to nie dociera, no ale trudno. To nieistotne. Żyjemy swoim życiem. Beatka kazała to wszystko powyrzucać, bo ją sumienie wzięło. Sumienie. Wam tylko kasa w głowie. Kasa i kasa. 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 Złom to mi chłopaki zabierają. Niech sobie tam się pocieszą. Zabiorą pług, opryskiwacz, kultywator. Ciągnik C330 się sprzeda, bo Andrzejowi jest niepotrzebny. Nie będzie już tu w życiu ziemi obrabiał. Tu będzie pan Andrzej Żabecki ziemię obrabiał. I powoli sobie będziemy domek taki malutki dla siebie i psa szykować. Dla Brzdęka, nie? Brzdęk, razem będziemy sobie mieszkać. A czy Andrzej weźmie jakąś nową dziewczynę? Nie wiem. Jak się trafi jakaś porządna, to może tak, nie? Najpierw trzeba Brzdękowi znaleźć dziewczynę. Szukamy dziewczyny dla Brzdęka. Tak. Czarnej, tak. Nie za wysokiej na nogach. Żeby Brzdęk dosięgnął. Żeby miał się z kim pobawić, żeby miał z kim pospać, żeby miał z kim poleżeć. Po prostu. Tak jak to w życiu jest. Zauważacie, że gołębie się z psami nie krzyżują? Nie zauważyliście pewnie. A wam, nam, wam Stwórca patrzy. Wam się w głowach popierdoliło. Jak czytam te portale randkowe, co żeście mi razem z Beatką założyli, bo Beatka mi to mówiła, że to Ania musiała, bo tylko oni znają mojego maila, Andrea, zgon. Przecież ty go znałaś, Beata. Dałaś Michałkowi to, czy tam hakerowi. Dawałaś mu też dupy, a zresztą co mnie to kurwa obchodzi? Twoje życie, twój wybór. Dla mnie jest to filozofa przedsokratejskiego nieistotne. Sama im to dostarczyłaś. Trafiłaś tam, gdzie powinnaś, albo raczej gdzie sama wybrałaś. Chciałaś znowu filozofa wziąć na litość, jak 21 lat temu. Nie, 21 lat temu. Sama mówiłaś, że karma wraca. Bo wraca. Chciałaś mnie razem z Michałem Grabolem wsadzić do wariatkowa, nie? Wódę mi kupowałaś. Kup se wódkę, kup se wódkę. Kup se wódkę, bo ty pijesz cały czas. Kup se wódkę. Kup se wódkę. Kup se wódkę.
Wiesz co, Beatka? Z całym szacunkiem, po ślubie nie chciałaś zrobić prawo jazdy, bo chłop będzie pił. Później ci powiedziałem, że jakby mnie brakło, to trzeba było prawo jazdy zrobić. Ile razy podchodziłaś do tego? Ile tłumników nagubiłaś? Andrzej tylko machał ręką. Naucz się, sama się naucz. A ty się cały czas pieprzyłaś ze wszystkimi. I wreszcie dałaś dupy temu <clears throat> egzaminatorowi i cię przepuścił. Gontarek Andrzej, pozdrawiam. Czyli masz prawo jazdy za dupę. Na razie. Ze Stwórcą.